Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, to jest ta Daiwa, którą pozbawiłem uszczelnienia magsealed i ona już jest z uszczelnieniem magsealed. Yy. I na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy skomentowali, którzy starali się yy, pomóc, poradzić, co to może być, yy, jak to naprawić. Kolega z ferrofluidem miał rację, także dziękuję Ci, kolego. Oczywiście znalazłem też informacje o tym na polskim forum, na zagranicznych forach, filmik na YouTubie zagraniczny, że to jest właśnie magiczny ferrofluid, tak? To uszczelnienie magsealed. Yy, zamówiłem na Allegro, wyświetli Wam się tutaj gdzieś pewnie screen z aukcji, yy, ile to kosztuje, ile zam-, to znaczy ile zamówiłem. Zamówiłem dwa mililitry. W tej chwili jakbym zamawiał, już jak wiem, to ja wiem jak rozebrać ten kołowrotek. Wiem, żeby tam nie wypłukiwać tego fer-, ferrofluidu, który tam jest dany. Mm, to ja bym kupił sobie po prostu pół mililitra, max jeden mililitr, żeby to sobie tam gdzieś leżało. Yy, w każdym razie pół mililitra by mi wystarczyło, żeby obskoczyć, no myślę te dwa, trzy kołowrotki na pewno, bo tam, no ja tak będę robił, rozbierając kolejną Daiwę, drugą, że po prostu dam tylko kropelkę dwie, żeby to się w koło tam ładnie rozeszło. Yy, I to wystarczy. Tutaj dałem tego trochę więcej do tego kołowrotka, jak zobaczycie, no ale ja to tam wszystko mocno wypukałem. Yy, podziałało. Oczywiście ja tutaj z tym, no też na początku kombinowałem się, ponieważ yy, tak naprawdę nie wiedziałem, ile mam tego dać, jak ja to tak mocno wymyłem, yy, no ale, ale udało się, nałożyłem zero przecinek dwadzieścia pięć mililitra na ten kołowrotek. Wystarczyło, żeby działał poprawnie, jak dałem gdzieś tam mniej, takie dwie kropelki tylko, gdzie wcześniej wszystko zostało wypłukane, to było za małe, w dalszym ciągu nie działało. No tak jak widzieliście przed chwilą, jeszcze zobaczycie zaraz na filmiku, ten kołowrotek kręci w tej chwili poprawnie, tak jak powinien kręcić. A dla Was najcenniejszą informacją jest to, że to się nazywa ferrofluid, już wiecie gdzie to kupić, wiecie jak to wygląda. No, także przejdźmy dalej i zobaczcie sobie jak ja to robię, także zapraszam, miłego oglądania. No dobra, słuchajcie, mamy nasz ferrofluid. Tyle, tak to wygląda, to są te dwa mililitry. Mm. Także jest tego całkiem sporo, nie spodziewałem się, że aż tyle będzie. No ale dobra, będę miał na zapas w razie czego na jakiś tam inny albo inne kołowrotki. Yy, I teraz tak.
Ta tuleja, tak, oporówki, to nachodzi na to. No i wiadomo, to jest magnetyczne, tutaj w środku ten element i są opory przy obracaniu się, tak? Mm. Teraz co zrobię? Założę sobie strzykawkę, to znaczy igłę na tą strzykawkę i tutaj w środek podam ten ferrofluid. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Dobra. Widzicie, co się dzieje? On jest sam przyciągany przez ten magnes tutaj i on sam się po tym rozchodzi. Także ferrofluid tutaj już mamy podany. Nie wiem, czy to wystarczająca ilość, co prawda. No ale słuchajcie, teraz jak założyłem, to ta tuleja dużo, dużo lepiej się tutaj obraca i zachowuje. Słuchajcie, ja tutaj już pewne kroki poczyniłem wcześniej, wszystkiego nie nagrywałem. Podałem ten ferrofluid tutaj w środek, tak porządnie. On się ładnie sam tak rozchodzi w koło. Podałem go w środek, ponieważ ja stąd wszystko wypukałem. Tak, benzyną, widzicie? Myślę, że to widać, jak on jest przyciągany. Na tym, na tym to polega. Także ja go tutaj troszkę więcej dałem. Yy. Mówię, ze względu na to, że ja to wszystko wypukałem, tak? Stąd. Yy. I co teraz? Teraz złożę tą całość. Zobaczymy, jak to będzie.
No dobra, skręciłem to. Już tutaj czuję, że ten kołowrotek nie ma oporów takie, jakie miał bez tego uszczelnienia, bez tego ferrofluidu. Także myślę, że tutaj będzie wszystko, wszystko dobrze. Można sobie założyć rotor. No słuchajcie, założyłem ten rotor i jak kręci kołowrotek, popatrzcie. Także winowajcą magicznym był ewidentnie brak tego ferrofluidu tutaj. Kołowrotek teraz pracuje. Ok, dobrze. Tylko że ja czekam na łożyska, aż do niego przyjdą, bo tak jak tam w filmiku mówiłem, nie miałem łożysk, czekam na łożyska. Także będę teraz już tego i tamtego, tą drugą Daiwę rozbierał i, i sobie serwisował. Teraz już wiadomo, jak to zrobić, żeby było dobrze. Mm. No i co, słuchajcie, myślę, że to tyle. Fajnie, cieszę się, że udało się to naprawić. Wy też już wiecie, co w razie czego kupić. No, także to tyle z mojej strony. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji i trzymajcie się, na razie, cześć.